Czemu ludzie tak narzekają na tą P S Vita? Przecież ta konsola jest taka... No i chuj, zepsuła się. Kratos? Nie wzdychaj, tylko drzwi kurwa zamknij! Co ty w lesie mieszkasz? Co cię tu sprowadza?
Zeus.
Y, w sensie... Zeus?
Zeus! Szkoła model, popłać w końcu te swoje podatki, bo następnym razem wpadę tu z komornikiem. Nie nauczyłeś się z tych swoich giereczek, że służę dla Zeusa?
Do, dobrze, zapłacę.
No i nie mazgaj się. Sparta nauczyła mnie, że trzeba mieć twardą dupę, bo nigdy nie wiadomo, co na nią czyha. Znaczy, co na ciebie czyha.
Dobrze, dobrze, przepra-, przepra-, przepraszam.
Nie przepraszaj. Bądź lepszy. Nadchodzi Ragnarok.
Nadchodzi co?
Nadchodzi gówno. Dlatego już nie będę przedłużał tej rozmowy, bo służba wsparcia zrobiła ze zwieraczami swoje. Termin spłaty siedem dni. Do widzenia.